Na pewno Cyberiada nas motywuje do takiego działania na bieżąco cały czas, bo musimy działać nad tym w taki sposób, żeby tą grę dowieść rzeczywiście na ten deadline, który nas goni. No, takie tworzenie gier pomogło nam w porównaniu do zwykłego grania w gry pozwolić zrozumieć, jak to powinno być skonstruowane, jak przedstawić tą historię i jak zrobić elementy gameplayowe, żeby gracz chciał w to grać i miał doświadczenia takie, jakie chcemy mu zaprezentować.
Ja jestem Zosia Drożdż
Ja jestem Tobiasz Grzesik.
i jesteśmy z Politechniki Gdańskiej, z zespołu Edge. Nasza gra to jest horror w kosmosie. Głównym celem gry jest uciekanie przed podejrzanym alienem, jakąś dziwną istotą, która okazuje się, że jakby jest w naszych ścianach i buduje właśnie takie napięcie i taki dodatkowy stres tego właśnie, że jesteśmy w ciasnym pomieszczeniu z intruzem.
Jesteśmy z Mars Rover i robimy świetną grę.
Robimy świetną grę,
<laughs> To jest taka podróż w głąb bohatera, który ma się odkryć, ale jest pewien twist, którego nie zdradzimy.
którego nie zdradzimy.
<laughs> Pracujemy w Unrealu, więc no dla mnie wszystko było trudnością, jak nie miałam wcześniej tej styczności. No ale widzę, że nie jest taki straszny i faktycznie no super, jakby mam wrażenie, że po prostu otworzyły się przede mną drzwi i już się tak tego nie boję, więc ekstra pod tym względem.
Nie wiem, czy mogę takie rzeczy zdradzać, ale jak mieliśmy alfę, to ona <laughs> bardzo nie wyszła.
No.
Ale zamiast...
Alfa to był wstyd, ale beta z drugiej strony.
Oj, beta nie jest wstydem. Wręcz przeciwnie.
Tak, i właśnie to też była dobra lekcja, więc fajnie, że są takie etapy.
Tak, ale właśnie mi się strasznie podobało, jaką mieliśmy reakcję w drużynie, że jakby to nie była porażka, tylko że to było takie okej, czyli trzeba coś zmienić. I zmieniliśmy. I zaczęło lepiej działać.
Jesteśmy z drużyny Estirowcy. Robimy grę pod tytułem Gustaw Nekromanta Dziadów nie będzie, która jest połączeniem ducha polskiej literatury, pracy naszego wieszcza Adama Mickiewicza z Doomem. Robimy Doom Klona.
Domyśliłem się, że będzie tutaj dużo takiej atmosfery, która sprzyja po prostu ludziom, którzy grają, którzy lubią grać, którzy planują gdzieś tam brać udział w procesie powstawania tych gier. I dla mnie na przykład bardzo cennym doświadczeniem jest właśnie kontakt z tym światem i przez to ja sam, jak odpalam jakąś nową grę, to od razu widzę ją inaczej i od razu też dostrzegam inne rzeczy.
Jedyne co, to mieliśmy doświadczenie z naszych studiów w tworzeniu projektów analogowych. Cyfrowo kompletnie się nie tykaliśmy, więc uznajemy Game Jam, jak i robienie tej gry głównej jako bardzo budujące doświadczenie, nowe doświadczenie, przydatne doświadczenie.
No i też wszystkie zajęcia, które ten Game Jam poprzedziły. Ja na przykład jako osoba, która się zapisała do grupy Game Design, to bardzo dużo się dowiedziałem na temat tego, jaka filozofia stoi za projektowaniem gier i jak to robić, że gry chcemy grać.
Ja w ogóle jestem bardzo dumna, jak stworzyliśmy razem ten cały koncept na grę, bo osobiście widzę to jako bardzo rozbudowaną rzecz i taką, gdzie wszystko z czegoś wynika i ma sens. Jakby w całym projekcie nie chodzi tylko o to, żeby dowieść super grę, ale też właśnie o to, żeby się dużo nauczyć na przyszłość i właśnie mieć podłoże do nowych jakichś własnych projektów, bo wydaje mi się, że na przykład u nas jest bardzo duża motywacja, żeby właśnie robić dalej, nawet jak to się skończy, to żeby spróbować jeszcze coś, jeszcze ten pomysł i wykorzystać właśnie nauki zaczerpnięte tutaj.